No, uważam, że, że mimo wyniku i czterech prezentów dla drużyny przeciwnej zagraliśmy solidny mecz. Powinniśmy więcej klarownych sytuacji sobie stworzyć, bo mieliśmy w pierwszej połowie cztery pięć wyjść w tych trzydziestu minutach takich fajnych. No niestety zabrakło trochę tej zimnej krwi ostatniego podania, ale ogólnie patrząc na to, że graliśmy z czwartą ligą, to zagraliśmy naprawdę solidny mecz.
Aktualnie Prosna gdzieś tam plasuje się w połowie tabeli klasy okręgowej. Co sobie zakładacie na te najbliższe spotkania?
No myślę, że myślę, że, że stanę na środek tabeli w, te, w, w tym, tym. No myślę, chciałbym, żebyśmy byli w pierwszej piątce, ale czas pokaże. Myślę, że jakościowo mamy drużynę na środek tabeli Ligi Okręgowej.
Z przebiegu całego meczu mogę być z drużyny umiarkowanie zadowolony. Mieliśmy w tym meczu mecz jakby cały pod kontrolą. Realizowaliśmy to, co chcieliśmy, co sobie założyliśmy na mecz. Były też fazy, w których, w których do głosu dochodził przeciwnik, ale generalnie w, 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 chcieliśmy zagrać dobry mecz, chcieliśmy, chcieliśmy pokazać to, co trenujemy na treningach. Wiadomo, że w meczach ligowych tak, no mieliśmy, mieliśmy ostatnio kilka porażek, ale nasza gra była taka, jaką sobie zakładamy, jednak no, błędy gdzieś tam powodowały, że, że, że tych punktów nie zdobywaliśmy, dlatego to zwycięstwo pod tym, pod tym kątem też było nam bardzo potrzebne, żeby uwierzyć w to, w to, co robimy na treningach, w swoją pracę. Także, także tak, tak, tak to oceniam.
Właśnie nawiązując do czwartej ligi, to trochę ten początek dzielicie to, co Prosna Wieruszów przeżywała w zeszłym roku, bo też rozpoczęło się niestety od serii porażek. No, nie udało się utrzymać tego Prośnie. Czy wam uda się tą czwartą ligę podtrzymać?
Myślę, że, że cel, który sobie ustanowiliśmy, że, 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 że damy radę go zrealizować. Drużyna solidnie pracuje. Tych punktów na razie nie ma tyle, co byśmy chcieli, ale patrząc na to, jak, jak zawodnicy pracują i, i to, jak grają, bo, bo są, są w czasie ostatnich meczów mieliśmy naprawdę spotkania, z których można już było być zadowolonym, to, to liczę, że, że przyjdą do tego jeszcze punkty.